Nowe mydło Luxia z naturalnymi olejkami delikatnie pieści Twoje ciało. Subtelny zapach wyciągów z kwiatów irysa przenosi Cię w świat zmysłowych doznań. A olejek z paczuli pomaga przywrócić równowagę dla ciała i duszy. Nowa Luxia. Dotyk zmysłów.
Czerpiąc ze szwajcarskich doświadczeń, Credit Suisse zapewnia Ci jedne z najlepszych na świecie ubezpieczeń i daje Ci swobodę inwestowania w to, co najważniejsze w życiu. Dziś i jutro.
Kiedy czujesz, że boli cię gardło, tak naprawdę oznacza to stan zapalny. Septolete. Kiedy bakterie atakują, odpowiedz kontratakiem.
Myślał, że więzienny koszmar wreszcie się skończył.
Stęskniłem się. Pięć lat to kupa czasu. Chciałbym otworzyć rachunek.
Ale prawo Murphy'ego działa.
Ty pójdziesz za mną.
Jak udowodnić niewinność, kiedy ma się przeciwko sobie cały świat? W końcu nerwy nie wytrzymują. Trójka uciekinierów we wtorek o dwudziestej pierwszej piętnaście.
Chyba tego nie zrobi. Nie. Aż tak szajbnięty to on nie jest.
Czy przyjdziesz ty?
Sprawdźcie, co Kuba Wojewódzki robi w swoim programie.
Czy ja dobrze słyszałem, czy to był Kasa, który mnie zapowiadał?
Tak jest. Jest taki, jaki jest i powiedział to zdanie.
Te najgorsze skandale już mam za sobą.
Nie ma nic lepszego niż męczeńska śmierć we własnym programie.